Który ze swoich tytułów Robby Robinson uważa za największe osiągnięcie w karierze? Dlaczego nie do końca podoba mu się logo marki Weider i co ma do zarzucenia Międzynarodowej Federacji Kulturystyki? Jak wygląda teraz w wieku blisko osiemdziesięciu lat? I czym zasłużył sobie na przydomek niegrzecznego chłopca kulturystyki? Odpowiem Wam na te pytania w tym odcinku Oldschoolturystyki. Zapraszam! Robby Robinson, zwany też Czarnym Księciem, to wręcz modelowy przykład sylwetki złotej ery kulturystyki. Sylwetki, która prezentowała się dobrze w praktycznie każdej klasycznej pozie kulturystycznej. W prezentacji bicepsów przodem zwraca uwagę jego bardzo wąska talia, z której wychodzą rozłożyste mięśnie najszersze grzbietu, tworząc razem mocny, wyrazisty kształt litery V. Następnym ogromnym atutem muskulatury Robbiego były jedna z najlepszych ramion, a w szczególności bicepsów, chyba w ogóle w całej historii żelaznego sportu. Jego dwugłowe miały niesamowicie strzelisty, wysoki wierzchołek, wyraźnie wybijający się powyżej mięśni naramiennych. Wierzchołki te stanowiły także ukoronowanie pozy bicepsy tyłem, w której zresztą dawał o sobie kolejny atut Robbiego – szerokie plecy o wysokim poziomie detali i grubości. Kolejnym mocnym ustawieniem Robbiego były z pewnością pozy bokiem. Tutaj poza wypukłymi mięśniami piersiowymi i oczywiście ramionami za efekt odpowiadały wręcz firmowe u tego zawodnika mięśnie skośne. Jak na tak drobną talię były wręcz niesamowicie wypukłe i wyraziste. Uda, jak przystało na standardy złotej ery, nie były bardzo masywnie rozbudowane, ale z drugiej strony harmonizowały gabarytem z wąską talią, mając zaledwie kilka centymetrów mniej w obwodzie niż ona. Czarny Książę bardzo dobrze opanował też charakterystyczną dla tego okresu umiejętność próżni brzusznej. Dzięki temu nadawał on swojej sylwetce dodatkowego, klasycznego sznytu. Sylwetka ta bardzo dobrze wyglądała oczywiście w pozach zaczerpniętych z antyku, jak choćby ustawieniu oszczepnika. Robby Robinson, podobnie jak Frank Zane czy Serge Nubret, stworzył więc estetykę, która mogła podobać się także ludziom niezwiązanym z kulturystyką. I to zarówno pięćdziesiąt lat temu, jak i dzisiaj. Zobaczmy więc, jak wyglądała droga Robbiego do stania się Czarnym Księciem, a potem niegrzecznym chłopcem kulturystyki. Jeśli chciałoby się szukać kulturysty, który nie miał łatwego startu w życiu, Robby Robinson zdecydowanie tutaj pasuje. Urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku w mieście Damaskus w Georgii jako jedno z czternastu dzieci niepiśmiennej matki i ojca, który nie dość, że trudnił się przemytem, to jeszcze dość szybko opuścił rodzinę. Jakby tego było mało, Robby przyszedł na świat z anemią sierpowatą, która skutkowała bolesnymi atakami, siłą rzeczy nie ułatwiającymi sportowej kariery. Ale te wszystkie przeciwności nie powstrzymały go od rozwijania pasji do sportu. W wieku zaledwie dwunastu lat Robby odkrył Jacka LaLanne'a, ówczesną ikonę fitness, która zainspirowała go do rozpoczęcia ćwiczeń. W tym samym czasie chłopak odnalazł też w sobie talent do futbolu i lekkiej atletyki. Tym samym otworzyło się przed nim aż kilkoro drzwi prowadzących do wyjścia z trudnej sytuacji życiowej. On jednak wybrał tę z napisem kulturystyka. Osobą, która pomogła mu podjąć tę decyzję, był zresztą nie kto inny, tylko Joe Weider. Jak wspominał sam Robby, kiedy zobaczyłem jego ilustrację w Muscle Builder z pięknymi kobietami zwisającymi z jego ramienia, kupił mnie.
Robby pewnie nie podejrzewał, że za kilkanaście lat sam doczeka się podobnej okładki. Choć przyjdzie mu za nią zapłacić wysoką cenę, ale o tym później. Z racji segregacji rasowej Robby nie mógł uczęszczać do siłowni w swojej okolicy, więc sam stworzył swoją własną, wykorzystując odzyskany złom. Mimo spartańskich warunków rozwijał się, aż w końcu dorósł do decyzji o startach. Szybko wprowadził ją w życie i zaczął regularnie pojawiać się na lokalnych konkursach. Choć trudno dziś zweryfikować tę liczbę, wiele źródeł mówi aż o trzystu amatorskich zawodach, w których Robby wziął udział do siedemdziesiątego piątego roku. W roku, w którym Arnold zdobył swoją szóstą Olimpię, Robby zajął piąte miejsce na A A U mister America i po tym starcie otrzymał zaproszenie do Kalifornii od samego Joe Weidera. Oczywiście w mekce kulturystyki szybko poczuł się jak w domu i zaledwie w pierwszym roku startów odniósł sukcesy, którymi przyćmił wielu ówczesnych mistrzów. Wygrał między innymi kategorię generalną na mister America I F B B i mister World. Na I F B B mister Universe wygrał zaś kategorię średnią, pokonując świetnego Alfreda Beckelsa i dwudziestu siedmiu innych zawodników. W generalce był drugi za Kenem Wallerem. Rok później na Robbiego nie było już mocnych także na mister Universe. Wygrał kategorię ogólną, pozostawiając w pokonanym polu takie znakomitości jak Mike Mentzer, Roger Walker czy Mohamed Makkawy. Do rosnącej kolekcji tytułów dorzucił jeszcze w siedemdziesiątym szóstym roku mister International. Zwycięstwa te uplasowały Robinsona jako mocnego faworyta do zdobycia Olimpii w siedemdziesiątym siódmym roku. Jego szanse urosły tym bardziej, że jeden z głównych konkurentów, Lou Ferrigno, otrzymał angaż do roli niesamowitego Hulka i wycofał się z rywalizacji. Ale jak to często bywa w sporcie zawodowym, przewidywania sobie, a wynik sobie. Robinson był masywny, pełny i dzięki temu pewnie wygrał kategorię ciężką konkursu. Ale zdaniem obserwatorów i samych sędziów wydawał się utrzymywać na mięśniach widoczną warstwę wody. I właśnie poziomem definicji przegrał w generalce z wicemistrzem z poprzedniego roku, świetnie wyrzeźbionym Frankiem Zane'em. Sam Robby uważał jednak, że jego przegrana miała też wymiar rasowy, sugerując, że biały mister Olympia był bardziej pożądany ze względów komercyjnych. Mniej więcej w tym samym czasie zaczęły pojawiać się kolejne niesnaski między zawodnikiem a włodarzami Międzynarodowej Federacji Kulturystów. Robby został zaproszony przez Weidera w siedemdziesiątym siódmym roku, by pozował do rzeźby, jaka miała stanąć w kwaterze głównej firmy. Robby oczywiście zgodził się i przez trzy kolejne weekendy zastygał na kilka godzin w bezruchu, by rzeźbiarz mógł wykonać swoją pracę. I jak wspomina po latach Robby, przeżył największy szok w życiu, gdy podczas oficjalnej prezentacji popiersia okazało się, że ma ono twarz Joe Weidera. Weider po prostu pożyczył sobie bez pytania ciało Robinsona do stworzenia logotypu korporacyjnego wykorzystywanego w jego produktach sprzedawanych na całym świecie. Niezrażony tymi nieporozumieniami Robby wziął udział w pierwszych w historii zawodach Night of Champions w Nowym Jorku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Czarny Książę w lepszej formie niż na Olimpii rok wcześniej zrobił furorę, pokonując przy okazji nowego zawodowca I F B B Roya Calendara.
Dwa miesiące później Robinson wygrał Puchar Świata Zawodowców I F B B w Los Angeles. Wyglądał na jeszcze większego niż podczas nocy i odniósł kolejne łatwe zwycięstwo nad Calendarem i Dannym Padillą. Robinson więc ponownie wyglądał na faworyta do jesiennego zwycięstwa w mister Olympia. Niestety, przynajmniej dla Robbiego, Frank Zane miał inne plany. Panujący mister Olympia był w siedemdziesiątym ósmym roku jeszcze lepiej docięty niż rok wcześniej. Choć Robinson z łatwością zdobył tytuł w klasie powyżej dwustu funtów, w ogólnej klasyfikacji znowu zajął drugie miejsce. Mimo że Robby był rozczarowany porażką, poradził sobie z nią na scenie z klasą, podnosząc zaskoczonego Zane'a jeszcze przed ogłoszeniem zwycięzcy. Ale najprawdopodobniej było też w tym geście sporo ironii. Robby bowiem coraz bardziej utwierdzał się w przekonaniu, że I F B B ma politykę, z którą niektórym zawodnikom jest po prostu mocno nie po drodze. Kolejny rok to kolejne zwycięstwa, drugi tytuł Nocy Czempionów i Pittsburgh Pro, ale i kolejne olimpijskie rozczarowanie Czarnego Księcia, choć tym razem nieco z jego winy. Robby, chcąc walczyć na definicję z Zane'em, zbił wagę do kategorii poniżej dwustu funtów, jednocześnie niestety tracąc sporo wielkości. Zane tymczasem zaprezentował się w życiowej formie, wygrywając swoją trzecią i ostatnią Olimpię. Robinson zaś musiał jeszcze uznać wyższość Boyera Coe. Robby nie pojawił się na Olimpii osiemdziesiąt, znanej z pamiętnego i kontrowersyjnego powrotu Arnolda, a w następnym roku zaczął szukać szczęścia w innych federacjach z mieszanym skutkiem. W NABA wygrał kategorię Pro na mister Universe, ale w WABA musiał uznawać wyższość Sergio Oliwy czy Eduarda Kawaka. Równocześnie, chcąc odciąć się od środowiska, w latach osiemdziesiątych Robby przeniósł się do Amsterdamu, do Stanów przyjeżdżając tylko na starty. Występował i dawał gościnne pokazy oraz seminaria także w Niemczech, Włoszech, Hiszpanii, na Węgrzech, Japonii czy nawet ogarniętej apartheidem R P A. Robinson często mówił również o swoich podejrzeniach wobec niektórych praktyk federacji, na przykład nieuczciwego sędziowania. Wskutek tego do przydomka Czarny Książę doszedł mu kolejny, zły chłopiec kulturystyki. Na scenę Olimpii Czarny Książę wrócił w osiemdziesiątym czwartym roku, ale zajął wtedy odległą siedemnastą lokatę. Przez kolejną dekadę Robby regularnie startował w zawodach I F B B, niejednokrotnie plasując się na podium czy nawet wygrywając. Ale na prawdziwy sukces przyszło mu czekać aż do roku dziewięćdziesiątego czwartego, gdy zdobył pierwsze miejsce w kolejnych inauguracyjnych zawodach w swojej karierze – Masters Olympia. Tym samym sięgnął wreszcie po statuetkę Sandowa, pokonując między innymi Lou Ferrigno. Co ciekawe, plotka głosi, że Ferrigno przed konkursem podpisał kontrakt z Joe Weiderem i to on miał się stać twarzą nowego cyklu, ale Robby okazał się po prostu bezsprzecznie lepszy. Jak pokazują te zdjęcia, Robinson prezentował znacznie lepszą jakość umięśnienia niż Ferrigno, rzecz jasna ze swoimi firmowymi mięśniami skośnymi. A więc paradoksalnie, Robby pobił serialowego Hulka atutem, którym kiedyś wygrywał z nim Zane. Sam Czarny Książę uważa to zwycięstwo za najważniejsze w swojej karierze. I moim zdaniem ma ono też bardzo symboliczny wymiar, idealnie wpisując się w filozofię życiową Robbiego. Kluczowym czynnikiem prowadzącym do sukcesu według Czarnego Księcia jest bowiem konsekwencja, a kulturystyką i sukcesami w niej można cieszyć się przez całe życie, a nie tylko w wieku dwudziestu czy trzydziestu lat. Robby jeszcze dwukrotnie wygrywał Olimpię Weteranów, ale już w kategorii plus pięćdziesięciu lat, w dziewięćdziesiątym siódmym i dwutysięcznym roku. Swoją trwającą blisko dwadzieścia siedem lat karierę profesjonalną zakończył oficjalnie w dwa tysiące pierwszym roku.
Pewien udział w tym miał też fakt, że Czarny Książę nie przestał wypowiadać swoich poglądów na temat rasizmu i niesprawiedliwości w sporcie. Ta postawa finalnie doprowadziła go do podwójnego dożywotniego zakazu występów w I F B B i tym samym zamknęła mu drzwi przed ewentualnym powrotem. Mimo to swoimi sukcesami Robby mógłby obdzielić kilku zawodników, a oni i tak czuliby się spełnieni. Przyjrzyjmy się więc podejściu treningowemu, które pozwoliło Robinsonowi na tak długą karierę. Robby najbardziej lubił trenować wczesnym rankiem, między czwartą a piątą rano. Według niego po prostu daje to kopa i przygotowuje na całą resztę dnia. Zdaniem Robbiego sesje treningowe powinny trwać około czterdziestu pięciu minut na każdą część ciała. Choć w młodości trenował dłużej i wykonywał też treningi F B W, nierzadko składające się z dziesięciu serii po dziesięć powtórzeń na każdą partię. Robby lubił także eksperymentować i szukać nowych dróg. Na przykład w pewnym okresie korzystał z metody heavy duty Mike'a Mentzera i jak wspomina, treningi o wysokiej intensywności także dobrze na niego działały. Według Robbiego ważne jest, aby nie trenować ciężko przez cały czas. Dlatego powtarzającą się zasadą programowania treningów przez Robinsona jest przeplatanie ciężkich treningów z lekkimi. Daje się w ten sposób szansę i na progres, i na regenerację. Tak wygląda jego przykładowy ciężki tydzień w systemie trzy dni treningu, dzień wolny. Choć nie jest podana dokładna data, z jakiej pochodzi ta rozpiska, po relatywnie niskiej objętości można domyślać się, że jest ona bliższa raczej czasom współczesnym. Ale nawet w czasach startów Robby wolał trzymać się przez większość sezonu dwóch, trzech ruchów na grupę mięśniową, dopiero bliżej konkursu dodając jedno ćwiczenie na każdą partię. Jak widać, jest to klasyczny dla złotej ery, oldschoolowy rozkład treningowy, idealny do implementowania technik takich jak superserie. Arsenał ćwiczeń także jest bardzo podstawowy, a zakres powtórzeń umiarkowany. Choć w tym konkretnym planie nie są one uwzględnione, Robby bardzo lubi dokładać do treningu grzbietu także martwe ciągi oraz przenoszenie sztangielki za głowę. Uzupełnieniem w treningu tej partii są nierzadko również ściągania drążka wyciągu z góry czy wiosłowanie z linką wyciągu. Trening barków i ramion to kolejny zestaw sprawdzonych ruchów, do którego od czasu do czasu dochodzą jeszcze wznosy przodem, nierzadko wykonywane z talerzem obciążeniowym. W odróżnieniu od wielu kulturystów, tricepsy prawie zawsze Robby trenuje przed bicepsem jako większą grupę mięśniową. W treningu nóg uwagę zwraca przede wszystkim połączenie prostowania i uginania w superserię. Czasem Robby wykonuje je na początku treningu jako wstępne zmęczenie, a czasem na koniec jako dobicie mięśni. Od czasu do czasu, dla urozmaicenia, Czarny Książę potrafi zrobić trening nóg składający się tylko z piętnastu takich superserii. Lekkie tygodnie Robbiego mają znacznie mniej uporządkowaną strukturę. Podczas nich wykonuje klasyczne serie, superserie, a nawet gigantserie. Celem takiego zabiegu jest po prostu danie organizmowi innego bodźca. Oczywiście podczas tej lżejszej fazy obciążenia wędrują nieco w dół. Robby uważa kulturystykę za formę sztuki, a sztangielki i sztangi za odpowiednik pędzla czy dłuta. Dlatego kluczowe w treningach Czarnego Księcia jest jak najlepsze opanowanie tych narzędzi. Innymi słowy, uzyskanie perfekcyjnej formy i jak najlepszego czucia mięśni. Choć w swoich ciężkich tygodniach stara się używać możliwie największych obciążeń, nigdy nie odbywa się to kosztem techniki. To podejście, jak utrzymuje Robby, zaowocowało brakiem jakichkolwiek kontuzji przez ponad sześćdziesiąt lat treningów i możliwością cieszenia się treningami w wieku blisko osiemdziesięciu lat.
Robby Robinson ma jeszcze jeden przydomek, mister Lifestyle, a zawdzięcza go także bardzo poważnemu podejściu do kwestii odżywiania. Jak sam mówi, odżywianie to dziewięćdziesiąt procent sukcesu w kulturystyce. Choć można dyskutować z tą konkretną wartością, nie można odmówić ważności tego czynnika w osiągnięciu celów sylwetkowych. Robby od lat praktycznie przez cały czas je głównie pełne, nieprzetworzone produkty spożywcze. Lubi powtarzać, że kluczem do sukcesu w kulturystyce jest konsekwencja i z tym już naprawdę trudno dyskutować. Zakończenie kariery zawodniczej, wzmocnione przez ban od I F B B, nie oznaczało całkowitego rozbratu ze sceną. Robby nie zaprzestał bowiem dawać gościnnych pokazów. Tutaj widzimy go na Florida Pro Masters dwa tysiące jedenaście w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. To zdjęcie ukazuje siedemdziesięcioletniego Robbiego na słynnej obdrapanej ścianie Gold's Gym Venice i można odnieść wrażenie, że czas zatrzymał się dla niego w miejscu, a nawet, że wyglądał lepiej niż kilka lat temu na Florida Pro. Oczywiście masa mięśniowa jest już zauważalnie mniejsza, ale sylwetka ta zachowała swój charakterystyczny zarys ze świetnymi ramionami i wąską talią na czele. Kolejna fotografia została wykonana już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. siedemdziesięciosześcioletni Robby zaskakuje fantastyczną nie tylko jak na swój wiek definicją w obrębie klatki piersiowej, sekcji środkowej i ramion. To ujęcie zdradza też niezłą wypukłość mięśni naramiennych, wyraźną separację ich poszczególnych aktonów oraz ogólnie wysoki poziom waskularyzacji. Podobnie jak Robby nie zaprzestał treningów, nie zrezygnował również z wygłaszania swoich opinii na temat świata kulturystyki. Czarny Książę uważa między innymi, że kulturystyka w dużej mierze zatraciła tak ważny dla niego aspekt sztuki, a stała się jedynie pogonią za rozmiarem. Na przykład w dwa tysiące dwudziestym roku w wywiadzie dla Generation Iron Robby przyznał wprost, że Ronnie Coleman rozczarował go. Jak mówił, dużo bardziej podobała mu się sylwetka Ronniego z młodych lat i jego zdaniem takie wyrzeczenia zdrowotne, na jakie poszedł ośmiokrotny mister Olympia, nie były konieczne, by osiągnąć sportową wielkość. Oczywiście z jego poglądami i wizją kulturystyki nie trzeba się zgadzać, ale na pewno trzeba mu oddać, że jest w całości oddany żelaznemu sportowi. I wielu kulturystów przyznaje, że skłonność Robbiego do wypowiadania swoich poglądów w znacznym stopniu wpłynęła na status finansowy zawodników. Inny ośmiokrotny mister Olympia, Lee Haney, swego czasu powiedział nawet wprost, że gdyby nie Robinson, kulturyści zarabialiby znacznie mniej niż obecnie. A niezależnie od poglądów, sam Robby niezmiennie inspiruje żelazną konsekwencją i formą, która wydaje się nie mieć daty ważności. Pokazuje, że kulturystyka to nie jedynie chwilowa przygoda, a styl życia, który może być z nami do późnych lat. I każdy z nas, pasjonatów kulturystyki, może postawić sobie Robbiego za wzór tego, w jakiej formie może być w wieku pięćdziesięciu, sześćdziesięciu i siedemdziesięciu lat. Dlatego ze wszystkich przydomków Robbiego Robinsona ja za najbardziej trafny uważam właśnie mister Lifestyle. Na dzisiaj to tyle o Robbiem Robinsonie. Choć jego perypetie z I F B B czy sama historia startów w Masters Olympia zasługują na osobny odcinek. I jak zwykle, jeśli macie sugestie tematów na kolejne odcinki, śmiało podzielcie się nimi w komentarzu. Dzięki, że byliście ze mną. Widzimy się w kolejnej Oldschoolturystyce. Do zobaczenia.